Dzień dobry, 20 vlog. 20 lat minęło jak jeden dzień. No właśnie, jestem trochę zły, jest 8 rano, a jestem zły dlatego, że jak wczoraj wgrywałem film na YouTube'a, to zobaczyłem, że YouTube ograniczył kijże monetyzację, ale co za tym idzie zasięg, więc materiał, który miał być taki fajnym przekazem dla was wszystkich, został zakopany gdzieś tam w algorytmach, więc jakby ktoś nie widział wczorajszego filmu, to zapraszam. A plan na dzisiaj jest taki, że jest to ostatnia noc, ostatni dzień, ostatnia noc we Wrocław. Jadę nagrywać zgodnie z planem na miłośników detailingu, miłośników czterech kółków, chociaż jeszcze nie mam pomysłu na piątek piątunio. Mógłbym pojechać z materiałów, które mam z tuningu, ale wolę nie. O, coś tu się rozpada, dobra, nie ruszaj łysy. To nie ja, to tak było. Więc tak to wygląda. Powiem wam jedną rzecz. Z tych wszystkich vlogów przez 20 dni najbardziej dumny będę z jutrzejszego. A dlaczego? A to zobaczycie. Natomiast będzie na pewno kupa śmiechu jutro. To obiecuję, że jutro będziecie po prostu kiśli ze śmiechu. No i tak to wygląda. Może dzisiaj otworzę na końcu vloga sekcję pytań i odpowiedzi. Tematu na vloga dzisiaj jeszcze nie mam, ale za to dzienny vlog, to zobaczymy, co się wydarzy. Napisałem do chwytaka, żeby coś dla mnie zrobił, ale nie wiem, czy odczytał, więc będę musiał do niego zadzwonić. No i tyle. Widzimy się w firmie. O. Tak ładnie. Ładowarki nie mam do Sumona i to jest najgorsze, więc nie chcę, żeby mi zdechł, bo jak mi zdechnie, to będę nagrywał telefonem. Ale też się nie obrazicie. I wczoraj bardzo jedna rzecz mnie zabolała, bo ktoś z widzów napisał, że gdyby nie my, to nie byłoby ciebie, co ja zawsze powtarzam. Więc dlaczego, jak śmiesz mówić, że idąc na miasto zakrywasz twarz, okulary i czapkę i wtedy nikt ci dupy nie zawraca, to przecież ty jesteś dla nas. No tak, ale mogę chcieć mieć chwilę prywatności, więc żeby ją uzyskać, wtedy muszę się maskować. I wtedy faktycznie koszulka M4K może zdradzać, ale to nie tak, wiecie, to chodzi o chwilę prywatności dla siebie. Więc to musicie zrozumieć, a nie pisać, że łysy, Dobra, nie zawracaj dupy. Na zdrowie. O Jezus, ty palisz. To wiesz, co się dzieje od palenia? A wiecie, co się dzieje od wdychania smogu? A wiecie, co się dzieje od jedzenia wegety? A wiecie, co się dzieje? Do zobaczenia. Ty, a kryzys kryzysem, a ja muszę coraz dalej auto stawiać. Jeszcze trochę i będę stawiał na drugim końcu firmy. Nie przypomnę tylko, że budynek ma chyba Łącznie z 4000 metrów. Dobra, idę podładować baterię. Idę zrobić zebranie. Szkoleniówkę, odpytkę. No niestety jakość trzeba poprawiać cały czas, jakość trzeba podwyższać, stosować się do procedur i tak dalej. Dlatego bardzo często jestem tutaj, żeby dbać o to, bo nie myli się ten, co nic nie robi. No ale najważniejsze jest to, że zawsze działamy, jeżeli coś jest nie tak na korzyść klienta. I na tym polega cała moja definicja, więc robaczki, widzimy się zaraz w środku. To jest mądre urządzenie. Jak auto wisi wam w powietrzu, to jest rama, spuszczamy auto na ramę i wyjeżdżamy, nie blokując stanowiska. Co nam się tu dzieje? Jeden remont silnika, drugi remont silnika, pięknie. Bardzo mnie się to podoba. No dobra, chłopaki tutaj ratują pożary, dlatego że mamy na razie sezonowej dużo roboty, ale żeby nie było, żeby nie przyjechali do Tomka i nie karali go mandatami za zmianę opon, dlatego wychodzi w niedzielę odcinek, bo panowie policjanci też przeginają. Ja bym chciał, żeby pan policjant stanął na przejściu dla pieszych, teraz w tej sekundzie, kiedy klient ma stare, zużyte opony i zastanowił się, czy to akurat auto w niego nie wyceluje, no bo to już jest popadanie ze skrajności w skrajność. Nie, panie Tomaszu?
Ja myślę, że to jest prawda, ale wydaje mi się, że jednak chwilkę muszę ochłonąć z tym swoim szałem wystawiania mandatów.
Właśnie, więc tak to wygląda, ale dzieje się, pogoda w Wrocławiu dopisuje. Dzień dobry, panie Stasiu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
<laughs> Tak.
Miło się kłaniam i zapraszam.
Dobra, słuchajcie, ja robię zebranie z załogą, a najpierw coś zjem, bo coś zjem.
Tak, taka mała ci wystarczy kanapuszka?
Tak, <laughs> na ten brzuszek tak. Znaczy, zmierzyłeś mnie wizu... Nie no, no i wyszło, no i po prostu wyszło. 12:00.
Dzień dobry.
Ha.
Panie Michale, 12 minut spóźnienia po premii będzie.
Przepraszam, teraz stałem z pracownikiem, rozmawiałem, bo mnie dogonił. Byłoby tylko 6.
No.
Nie przeróbcie się, chłopaki, nie?
Co? Nie przeróbcie się?
Nie zaróbcie się na śmierć.
Siemanko. Nie ma czasu nawet rąk z kieszeni wyciągnąć.
<laughs> O, mamy czujnik lakieru, zajebiście.
Przygotowanie.
Progitech będzie obrażony, że nie lokuje jego czujnika. Trudno, nie wożę go ze sobą.
Nie, bo to jest generalnie jeden z tańszych właśnie mierników na rynku, także dlatego też jest on używany tutaj.
Nie, jakby w ogóle przedstawię wam plan, bo to się wszystko... Znaczy z wami się nic nie zmieniło, ale nie miałem, znaczy miałem pomysły na odcinek na piątek, ale nie mam możliwości wykonawczej ze względu na brak warsztatu, więc zrobimy odcinek na piątek na Miłośników 1 na pewno, w którym porozmawiamy sobie ten temat trochę z lakierami, wytłumaczymy sobie lakiery i tak dalej, tak żeby też widz wyniósł coś mądrego, a odesłał do was na kanał.
Okej.
Tak wiesz, co można, co nie można, jak jest zbudowane, ilowarstwowy, jakie te grubości są tak naprawdę i tak dalej, i tak dalej. I przerzucimy do was na kanał, więc ty będziesz moim operatorem, ty będziesz makijażystą, scenarzystą i oświetleniowcem, a ja będę pajacem w cyrku.
Damy radę.
Uhuhuhu. No, a wracając do vlogów, to Ja jestem dzisiaj bezproduktywny, czyli tak wczoraj mówiłem, czy przedwczoraj, że też widzicie, no każdy ma lepszy humor, gorszy humor. Ważne się nauczyć z tym, żeby nagrywać to cyklicznie. No, jak będę miał coś mądrego do powiedzenia, to coś mądrego powiem. Ale tu jest hałas!
Hałas, hałas.
No właśnie, ten Wrocław jest jakiś dziwny, bo nie tylko ja się nie wysypiam, nie?
Hałasuje się.
No, jeszcze są inni, którzy się... O. Patrzcie, taka młoda pali papierosy. Ha! A ile ja palę? Ha, inaczej by dostał w łeb. <laughs> No właśnie, no bo oni se dokuczali, się budzili rano, nie będę pokazywał palcem, ale tak jest. No. No dobra, to zaczynamy zaraz, czekamy, aż pan piękny przyjdzie z czymś do picia. Nie, no mi to po prostu się nie chce wracać, tak wam powiem, o. I zobaczymy, czy chłopaki będą nadal hałasować, bo jak nie, to... Ha, mam nowego operatora. Czy już włączyłeś nagrywanie?
Oczywiście, że tak.
A widzisz, a oczy nie mogą wisieć. No, więc teraz, skoro mój operator został 600 km ode mnie, to trzeba sobie radzić. I teraz, czy ja mam karty? <laughs> Kurwa. A, najgorzej. Coś mi Stasiu zapakował.
No bez kart nie nagramy.
Nie, spokojnie, Stanisław pamiętał. Albo nie? Albo... Czyżbym w pokoju zostawił? Tak, dobrze słyszeliście psa tam. W niedzielę też go będziecie słyszeć. Dobra, zastanawialiśmy się, czy mamy dwa mikroporty. Mamy jeden. Mamy ROD, ładowarkę, słuchawki. O, weź sobie założyć słuchawki. No powiem ci, nie wygląda to jest matka. Tym sonem dzisiaj nagramy. Ale powiem ci, nie wygląda, jakby miało mieć dwa mikrofony. Ile ten statyw przeżył? Co ten statyw przeżył?
Michał, ale dzisiaj sytuacja troszeczkę nietypowa, że ty ogólnie faktycznie jesteś swoim operatorem, jeżeli chodzi o M4K. O miłośników czterech kółek.
No tak, ale z drugiej strony wiesz, nie możesz nikomu narzucić, jeżeli nie chce w tych czasach gdzieś jeździć.
No tak.
No oczywiście.
A ja jestem zobowiązany mimo wszystko no, nagrywać. No dla mnie przez 4 czy 5 lat nagrywania nigdy nie było, żeby materiał nie wyszedł w piątek czy w niedzielę. A jeszcze były kiedyś w środę nagrywane materiały. Wysuń go.
Co?
<laughs>
Nie tak głęboko.
Nie tak głęboko, udusisz się!
A dobra, teraz...
Udusisz się! Dobra, zrób cięcie.
Gotowe.
Ha, incepcja. Tak się tworzy historia YouTube'a. Dobra, już nagrywam.
Nagrałem krótki odcinek o tym, czym jest lakier samochodowy, żebyśmy sobie zwizualizowali pewne rzeczy, jak dbać, jak utrzymać jego żywotność. Więc taka pogadanka na miłośników na piątek. Ale pamiętajcie, że w niedzielę ważny odcinek. No i tyle. Teraz nagrywamy miłośników detailingu o bardzo fajnym i tanim sposobie na odświeżanie swoich plastików za 3,50, a nie za 4. Więc tu straszny hałas, sorry. Już chłopaki są zdenerwowane, ale sami już sobie tutaj zaczynają składać. Mateusz się denerwuje, bo nie lubi, jak ktoś mówi, że on się zacina przed kamerą.
Nie lubię, nie lubię.
Ja też tego nie lubię. <laughs>
Natomiast życie influencera czy prowadzącego cokolwiek polega na tym, że musi się zmagać z opinią publiczną w internecie, bo na przykład jakby nie chciał się zmagać z opinią w internecie, to mógłby pójść do telewizji państwowej i prowadzić lekcje matematyki.
Za 2,5 miliona.
Albo wytłumaczyć na przykładzie bocianego gniazda, co to jest.
<laughs> Miliarda.
Obwód.
Obwód i promień.
Obwód. O.
Czy tam co? Nie, przepraszam, średnica.
Albo gimnastyka w szpilkach.
No. Albo co to jest para? No ale dobrze, już nie żartujmy, dlatego że tam nad produkcjami stoją reżyserzy, filmoznawcy, scenarzyści i sztab ludzi, a te biedne kobiety, które tam grały, to najmniej były winne, tylko wszyscy ci dookoła. No cóż, lecimy z odcinkiem. Koniecznie zajrzyjcie do chłopaków, bo już teraz będzie, ja uważam, zajebisty odcinek. Jak odświeżyć tanio swoje plastiki na samochodach i mamy sposób za 3 zybla, mamy sposób za 60 groszy, ponieważ tyle potrzebujemy energii elektrycznej oraz mamy sposób typowy, idź kup w sklepie za 40, więc Mati dzisiaj się pompuje przed kamerą i skacze w słońcu, ale to wszystko Mati jest, za przeproszeniem, mały Miki, dlatego że przepaliłem obraz. <laughs> A ty się będziesz z tym bujał w montażu.
Damy radę.
<laughs> Już wysiadam z samochodu, myślę, że mam przesłuchę, a tu... <laughs> O, gruchały. No dobra, czas na mądrości, czyli co zrobić, kiedy nie ma się pracy. Muszę się ustawiać, żeby nie było tak jak na ostatnim vlogu, że jak stoję w tą stronę, to nie widać łysego. Chociaż kto chce go oglądać. A jak stoję w tą stronę, to jest lepiej, bo światło pada na mnie. Takie rzeczy. Zobaczymy, jak sobie GoPro poradzi, gdy wrócę. Kochani, uciekam do sklepu. Łapawiczki już mam, więc zaraz nastąpi mądre clue i podsumowanie.
No i pamiętajcie, że wczoraj był bardzo fajny vlog, to jeszcze raz polecam. A jutro? Co to się jutro będzie działo, to wam się w głowach nie mieści. O, widzimy się zaraz. No właśnie, czas podsumować dzisiejszego vloga. Tak mi się tytuł zrodził mądry. Jak radzić sobie bez pracy, jak być asertywnym, bo wiecie jedną rzecz najważniejszą, że my jako naród europejski, czy naród w całym świecie, mamy dwie ważne cechy. Ponadnormatywną kreatywność i asertywność. Czyli potrafimy się zaadaptować do każdej sytuacji. I kiedy wielu z Was jest bez pracy, ma jakieś problemy coraz większe finansowe, zobaczcie, przestańcie się łamać, zobaczcie, co można zrobić innego. Wiele rynków, kiedy się zamyka, inne potrzeby wzrastają. Zobaczcie, co jest potrzeba dzisiaj, czyli na przykład wszelkiego rodzaju dostawy, kurierzy, wszystko, co świadczy usługi door to door, zaczyna rosnąć. Nie bójmy się iść do innej pracy, bo kiedy musimy walczyć o to, żeby żyć, powinniśmy jako naród, jako jednostka, nie jako naród, zrobić wszystko, żeby przetrwać, a nie mówić, że gdzie ja po studiach pójdę pracować teraz jako, no dobrze, magazynier gdzieś. No to nie ujmuje naprawdę nikomu na honorze, więc tak to myślę, że trzeba sobie radzić. I to tak jak z różnymi ludźmi rozmawiam. No nie ma wyjścia, już się przyzwyczaili wszyscy. Bardziej denerwuje mnie to, co się dzisiaj stało, bo teraz dopiero przeczytałem. I to jest znowu okłamywanie ludzi. Dlaczego okłamujemy ludzi? Dlaczego przedłużyliśmy wszystko do 19, potem żeby przedłużyć do maja, w maju do 11, a potem na miesiąc? Bo skoro oficjalnie mówimy, że najgorsze przed nami za 3 tygodnie gdzieś, to dlaczego z góry z bomby nie walimy wszystkiego do maja? Po co podtrzymujemy sztuczną nadzieję w ludziach, którzy jeszcze mają ostatki sił, żeby jakoś to wytrwać? I najgorsza rzecz, która się stała, to ten obowiązek od czwartku. Ja nie mówię, że dokończę. Ten obowiązek maseczek i rękawiczek od 16 nie jest najgorszą rzeczą z możliwych, bo to jest fajne. Tylko w czasach, kiedy już tego zabrakło wszędzie, to teraz to się dopiero kurwa zaczną robić jaja. Tak samo jak z tym odcinkiem, co będzie na niedzielę na Miłośnikach. To jest bardzo ważne, bo dostaję miliony materiałów, gdzie dzisiaj widzę, nie wiem, no pan policjant pojechał czystym samochodem, umyć go, żeby był czystszy na myjnie, a zaraz pojedzie wlepić mandat temu, kto myje na myjni. To takie się dzieją dziwne mindfucki i nie chciałbym tego. Co mogę dzisiaj powiedzieć? Podsumujmy 20. dzienny vlog.
Jeżeli chcecie, żeby te vlogi trwały do końca tego gówna, aż to wszystko się skończy, bo ja dam radę, a daję radę dzięki wam. Ale jeżeli chcecie, to dzisiaj zróbcie hałas w komentarzach, zróbcie hałas, zostawcie kciuka, to ja będę z wami przelatywał. Od jutra wracam, ale jutro będzie vlog zupełnie inny niż wszystkie. I uwaga, przygotować się, żeby potem nie było, że a nie mówiłem. W sobotę myślę, że już się zajmę działką, już wrócę do modelarstwa, bo są zaległe tematy. No i tak będziemy dzień po dniu brnąć sobie z mądrymi myślami, albo czasami smutkami i gorzkimi żalami, bo trzeba być pozytywnym dla siebie. Jeżeli ktoś trafia przypadkowo na ten vlog, to niech pamięta, że jak wejdzie na kanał wideo, to ma tam z 20 do tyłu jeszcze tych vlogów do obejrzenia. Zaczyna coraz mocniej wiać nawet we Wrocławiu. To może jest tak, że jak u mnie na działce nie wieje, to wtedy wieje we Wrocławiu, bo rzadko we Wrocławiu widziałem, żeby wiało. Więc to taki jakiś dziwny mindfuck. No i dobra, słuchajcie, chcecie być na bieżąco, subskrybujcie, piszcie w komentarzach. Dzisiaj otwieram sekcję komentary, na co byście chcieli usłyszeć odpowiedź, no bo tak jak były pytania o rodzinę, tak ostatnio były pytania z miłośnikową, no to jakby na wszystko już odpowiedziałem, a kto nie wie, to niech się cofa we vlogi, więc zadawajcie co nowego, kreatywnego, to sobie wybiorę. No i tyle, wy się nie łamcie, jak trzeba wziąć się do roboty, to trzeba iść, wsiąść do MSW, czyli mop, szmata, wiadro i trzeba pracować i tyle. Nie przejmować się. Żyć. Żyć. Trzymajcie się. Do zobaczenia jutro. Będzie strasznie. No właśnie. Hej.